Tego.
Znacie grę od Supercell Boom Beach? Tak. Ja ją ściągnąłem przez przypadek, bo, bo akurat tak się trafiło, że ją znalazłem, a więc dzisiaj chyba chcę ją wykasować, ale będę się starał, żeby jej nie wykasować. Ale dzisiaj chcę ją wykasować, więc zaczynamy. Dobra, dawaj.
No oczywiście klasyczny odcinek z tej serii.
Klasyczny odcinek z tej serii. Uwaga, zrobię plastinę, czy coś tam, jak to się nazywa. Nieważne, później. Zaczynam!
Playlisty.
O Boom Beach.
Playlisty.
Jest gol.
Ej! Playlisty!
Tak, jest gol.
Dobra, teraz ja. Teraz się uda. Jest!
Chciałem cię wykiwać, widziałeś?
No. Widziałem.
Chciałem go wykiwać, ale nie udało mi się. Spryt mój nie przechytrzył go.
Nie ma. Nie trafisz! O nie, gol! Kurde. Ale miałem już to na ręku, już to odbijałem, co nie?
Tak.
Jest! Panenka ładna, dobra, jest.
Ale chciałem cię... Ale fajnie, bo chyba ktoś jedzie. Chyba jakiś gość. Okazało się, że jakąś miskę mi zwracał mój brat cioteczny, a więc już wracamy.
Jaki brat cioteczny?
No, miskę.
Tam jechał?
Mhm.
A, dobra.
I chciałem...
Dobra, dobra.
Teraz, yy, nie, ja. A nie, teraz ty.
Nie, ty!
Ty.
Dobra, ja. O Jezus, gol! Jezu, teraz jak jak uratowałeś tego YouTube'a, to teraz jakoś dobrze ci idzie.
Boże, mieszaninie gol.
Co?
Nie wiem. Może ten YouTube jest taki przeklęty.
Motywacja jest! Ale ładne to było.
A chciałem pójść.
Ładne to było, praktycznie oplułem.
Chciałem pójść, za chwilę się odcinek skończy, bo za dużo wiadomo, więc musimy to szybko skończyć.
Co za dużo mamy.
Więc...
Nie ma!
Sorki? O Jezus! Jak ja mogłem tego nie trafić?
Jest!
Palenka i koniec. Boom Beach.
Boom Beach odinstalowany.
W sumie to się cieszę, ale Boom Beach y, żegna się ze mną. Nara. Ja też się z wami żegnam.